No siema ludziska, siema, witam was w nowym odcinku. Pokład Seat Leon. A dziś tutaj zaprezentuję wam nowy nabytek do Seata, mianowicie gwint. Już wam pokazuję, jak się to prezentuje. Jak widzicie, coś takiego. Oczywiście wszystkie folie, nie folie tutaj zabezpieczenia już wyciągnąłem, bo było tego załadowane tak, że każde było wszystko owinięte. Powiem wam coś o tym gwincie, nie? Jakby ktoś nie wiedział, co to jest gwint, to powiem wam, że to jest zawieszenie gwintowane do samochodu, które sobie można regulować wyżej, niżej, twardziej, międziej, coś takiego. No i tak to wygląda. Ogólnie to tak, tutaj macie przedni amortyzator. Takie coś. Takie coś. O. O. Takie coś. To idzie tam. O. Tam idzie. Tam, tam, tam. Tam. Felga już ładna jest. Teraz musi być niżej. Musi być niżej. I co? Gwint używany. Gwint jest używany firmy FK. Firma FK. W zestawie mamy tak. Dwa całe przednie amory, czyli to i to. Klucz do regulacji. Tylnie amory, czyli to i to. Sprężyny do tylnych amorów, czyli te dwie. I tutaj mamy regulację do tylnych amortyzatorów, czyli coś takiego. Jedna i tutaj druga regulacja. Tutaj jeszcze te całe gumy są wszystko na to, tutaj na te amory z tyłu. I co? W takim stanie takiego gwintu niestety nie będę zakładał, no bo to jest tak wiadomo, używane, no to na pewno sobie tutaj będę go czyścił, fajnie wszystko mył. Gwinty tutaj czyścił i kręcił, tak żeby to fajnie było wszystko nie zadzerwiałe, tylko żeby tutaj fajnie te nakrętki się po nim kręciły. To oczywiście to będzie czyszczone i konserwowane tak, żeby nie rdzewiało. No i cały tutaj gwint będzie czyszczony. Tak jak to mówię, rdza będzie tutaj czyszczona i malowana. Co do tylnych amorów, no to to samo, nie? Tutaj to, co się da, to wyczyścimy, może podmalujemy. A tutaj ta sprawa, co jest tutaj tylnie amortyzatory. Tutaj tak samo te gwinty będą czyszczone.
To będzie czyszczone wszystko tutaj jak się da. Co będzie można, to się wymaluje. I te dwie sprężyny tylnie, to oczywiście będę sobie je czyścił. Dwie akurat tylnie, bo są fajnie tutaj, jakby to powiedzieć, luzem. Dwie tylnie i polecam do malowania proszkowego na taki sam kolor, na żółty. Czytałem w internecie, no to można malować sprężyny. Podobno tam włączyłem sobie 3-4 strony, poczytałem i każdy mówi, żeby wymalować proszkowo i będzie dobrze. Więc wymaluję je proszkowo na kolor żółty. No jak widzicie tutaj lakier odchodzi, no. Lakier odchodzi. Lakier odchodzi, no tak niestety no. No i co, na sprężynie widać, że jest to FK. Gwint FK. Czyli coś takiego, regulacja oczywiście wysokości niżej, wyżej, no to wszystko to jest. I może powiem wam, co będzie w Seacie robione jeszcze. Jak widzicie, właśnie ten zderzak tutaj pasuje zrobić. On jest pęknięty w tym miejscu. No i kurde, no pasowałoby go tutaj zrobić. No niestety tak się stało, że się stało, no ale trudno. Więc cały zderzak będzie zdejmowany, robiony. W pierwszej kolejności, no to oczywiście jeszcze będę ściągał progi. Całe progi, błotniki. Tutaj jeden błotnik mam do wymiany, no bo też się tutaj zrobiła dziura. I pasuje się w końcu za to wziąć. Bo co jak co, autko wozi dupę, tankuje się, ale żeby coś z tym zrobić, no to już kurde nie ma czasu, nie? I się nie chce, dlatego trzeba tutaj coś tutaj zrobić. Z tej strony tak samo będę ściągał próg, błotniki tutaj te nadkola, te plastikowe. Będę wszystko czyścił, bo wiadomo, że po zimie tam lubiało coś wejść na pewno i tam jest na pewno ta sól z tym piachem ze wszystkim, więc to będę sobie tutaj czyścił. I co następnie, no to mamy do wymiany, do wymiany, do naprawy przednie zawieszenie, tam drążki kierownicze, końcówki drążków kierowniczych, MacPhersona z prawej strony, no bo z prawej strony to już jest taki luz na kole, że masakra. Czujnik ABS-a tak samo w lewym przednim kole jest do roboty, także no wszystko się skumulowało, także przód trzeba cały rozebrać i zrobić. Tył jest spoko, tyłu się nie będzie ruszać, tyle co się wyczyści, nie? A tak to tak się to się zrobi tutaj przód. Jak już zrobimy te zawieszenie, gwint będzie założony, to zrobimy tutaj sobie elementy lakiernicze, zderzak, błotnik, zaprawki gdzie niegdzie gdzie tam trzeba. No i tylny błotnik, znaczy tylny zderzak, bo też jest taki Gdzieniegdzie, miałoby to powiedzieć, uszkodzony, no i trzeba to zrobić. Lampy się przyciemni. Ten tutaj znaczek na czarno się pomaluje, z przodu tak samo, fajnie to wygląda, bo patrzyłem na internetach, czyli fajnie to wygląda i później się właśnie zajmiemy tym wizualnym efektem, czyli lakiernicze tutaj wszystkie te wykończenia i tutaj i reszta. I później co, no to trzeba będzie zainwestować w opony 8 stówek, bo niestety już trochę bida i felga jest ładna, będzie niżej siedzieć. Tutaj nawet już widzę, że kurde coś tutaj bierze. No nic, to wszystko będzie trzeba zrobić niestety. Tak samo na same malowanie pewnie pójdzie lekko dwa koła. 2000 pewnie pójdzie, w części to samo z 2000. No także no wszystko wymaga pieniędzy i czasu, nie? Potem opony, kurde 800, bo to 18. No ale no trudno, niestety. Pasowałoby to zrobić, nie? No także pisaliście w komentarzach, żeby zrobić coś tutaj, filmiki z Seata, no to może będę robił. Jak to będę zmieniał te opony, no to znaczy jak będziemy zmieniać gwinta, to może coś się wam nagra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a tak to nie chcę wam już przedłużać. Oczekujcie nowych filmów może tutaj z Seatem. No i co, no trzymajcie się i do następnego razu. Na razie, cześć.